W dzisiejszym naszym poradniku pokażę wam, jak zrobić zajebistą, kurwa, pro-paintową, kurwa, teksturkę do LS-a. Coś, kurwa, dla tych, co się jarają takim syfem. Odpalamy, kurwa, Painta. Już mam, kurwa, naszykowane, kurwa, zdjęcie. No nie jest, kurwa, najlepszej jakości, no ale fototeksturka. To się liczy. Wrzucamy, kurwa, tu. Elegancko się odpaliło, kurwa, mamy całe. No kurwa, idzie na dół. Elegancko. I kurwa, zrobimy sobie nową, kurwa, teksturkę, czyli nowy kolorek będzie. Ja zdecydowałem się, kurwa, na zielony ciemny. I kurwa bierzemy tu, tu i robimy, kurwa, tak. O, za mało wziąłem na dole, kurwa. Tu, kurwa. Wyjdzie nam zajebista tekstura. Większość, kurwa, ludu, która gra, kurwa, w LS-a, jara się tym. Jak pojebani, kurwa. Nie wiem, co w tym, kurwa, takiego ciekawego jest. O kurwa, prawie śrubkę zamalowałem, no, kutas jebany. Dobra, kurwa, no i chuj dupa, trzeba pędzelkiem to zrobić. Albo, kurwa, sprayem, o. Będzie odcień, kurwa, rdzy jeszcze przy okazji. Efekt to ja pierdolę. A gdzie się, kurwa, powiększa ten zjebany pędzel? Ja chcę większy, kurwa. No kurwa, białe plamki, takich to ja, kurwa, nie chcę. Jezus, kurwa, no co za syf. Jep, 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 śrubka zamalowana, kurwa. Kurwa i zamalowałem śrubkę, no trudno, kurwa. Tak mi się, kurwa, tym jarać. Jak pojebani. O kurwa, proszę, elegancko, kurwa, czysta linia poszła. Tu, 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 zamalowane, kurwa. Tu, tu, tu. No i wyszła nam zajebista, kurwa, teksturka, kurwa, do LS-a. Można, kurwa, śmiało modelować z niej. Kurwa, najlepszej jakości tekstura, gdzie innej lepszej, kurwa, nie znajdziecie. Powodzenia, kurwa, przy modelowaniu. I pozdrowienia dla tych, kurwa, niekumatych.